Stowarzyszenie Ziemia Dzierżoniowska wraz z Powiatem Dzierżoniowskim oraz Gminą Pieszyce wspólnie zrealizowali projekt pod nazwą Udostępnianie zasobów przyrodniczych poprzez budowę ścieżek rowerowych na terenie powiatu dzierżoniowskiego. Inwestycja ta wykonana została przy dużym wsparciu z Regionalnego Programu Operacyjnego dla Województwa Dolnośląskiego na lata 2014-2020.
Przykład na to, że patrzymy na powiat tak kompleksowo, nie tylko wycinkowo Góry Sowie, Wojsławice, Masyw Ślęży i tak dalej, tylko staramy się to łączyć w jeden kompleks turystyczny. Bardzo się cieszymy, że się udało. Turyści to nie tylko wyczynowcy, to są przeciętni ludzie o przeciętnych możliwościach, wiem po sobie. I chętnie korzystam ze ścieżek, które są bezpieczne i myślę, że zainteresowanie takimi ścieżkami być może będzie nawet większe niż tymi takimi wymagającymi dużo więcej. To też są ścieżki dla całych rodzin.
Projekt obejmował trzy zadania inwestycyjne, które były realizowane w okresie od maja 2018 roku do czerwca 2019 roku. W ramach inwestycji wykonano ścieżkę rowerową z Pieszyc do Kamionek o długości 2 km, ścieżkę rowerową z Niemczy do Wojsławic z ciągiem pieszym o długości 1 km 250 metrów wraz z przebudową oświetlenia i zjazdów z drogi oraz małą architekturą. Udostępniono również tereny turystyczne cenne przyrodniczo na terenie Parku Krajobrazowego Gór Sowich. W ramach tego zadania wykonano 4 parkingi przy drodze 3016D Kamionki Przełęcz Jugowska oraz rozbudowano infrastrukturę małej retencji.
To jest bardzo cenny, potrzebny i ważny projekt w naszej gminie, który z jednej strony sprawia, że możemy udostępnić to, co w Górach Sowich jest takie cenne przyrodniczo, bardzo ciekawe, unikatowe, ale z drugiej strony poprawia bardzo bezpieczeństwo użytkowników, czyli z jednej strony naszych mieszkańców, ale z drugiej strony przede wszystkim turystów, tych wszystkich, którzy nas odwiedzają i tych wszystkich, których zapraszamy w Góry Sowie. Poprzez właśnie wybudowanie parkingów, na których można zostawić bezpiecznie samochód, poprzez wybudowanie ścieżek rowerowych, którymi bezpiecznie można dotrzeć Do tych ciekawych miejsc. Stwarzamy warunki, stwarzamy możliwości i zachęcamy do odwiedzania Gór Sowich, do zapoznania się z tym potencjałem, który ciągle w Górach Sowich drzemie, a tego typu projekty i tego typu pozyskane pieniądze umożliwiają nam właśnie takie działania.
Całkowita wartość zrealizowanych inwestycji to ponad 3,5 miliona złotych, natomiast przyznana kwota dofinansowania ze środków Unii Europejskiej to ponad 2 900 000 złotych. Wykonany projekt z założenia przyczyni się do zmniejszenia presji na obszary cenne przyrodniczo, takie jak Park Krajobrazowy Gór Sowich, obszary Natura 2000, Kamionki, Ostoja Nietoperzy Gór Sowich, Wzgórza Niemczańskie oraz obszar chronionego krajobrazu Wzgórza Niemczańsko-Strzelińskie. Ponadto zaplanowano szereg działań w zakresie edukacji ekologicznej w formie organizacji wycieczek szkolnych oraz zamontowano 13 tablic edukacyjnych. Wydano również ulotki, przygotowano tematyczną stronę internetową oraz zrealizowane zostały filmy informacyjno-edukacyjne.